Drodzy Państwo, jeżeli przygotowujecie się do ogłoszenia upadłości konsumenckiej, to musicie wziąć wszystkie za i przeciw. Ja rozumiem, że wielu z Was ma naprawdę ogromne problemy związane z prowadzeniem gospodarstwa domowego. Nie macie Państwo środków na to, aby spłacać swoje zobowiązania. Popadliście z jakichś tam różnych powodów w stan niewypłacalności. Natomiast decydując się na ogłoszenie upadłości, musicie Państwo być świadomi i wiedzieć, że upadłość niestety wiąże się z różnymi, przede wszystkim obostrzeniami dla Państwa, z minusami, o których rzadko która kancelaria tutaj na tym portalu chce Państwu powiedzieć. Przede wszystkim musicie Państwo liczyć się z tym, że jeżeli posiadacie majątek, na przykład y, samochód, czy udział w nieruchomości, czy całą nieruchomość, to niestety nieruchomość ta będzie y, przez syndyka zajęta, sprzedana, a środki ze sprzedaży trafią do masy upadłości, aby spłacić Państwa wierzycieli. A więc też nie dajcie się Państwo nabrać na obiecanki, cacanki, że no, ktoś Państwu obieca, że jednak no, Wasza nieruchomość zostanie Wam zatrzymana. Nie ma takich możliwości. Nie wiem, co musiałoby się stać, aby taką nieruchomość zatrzymać. W takich sytuacjach możecie Państwo na przykład uratować nieruchomość, czy w jakich sytuacjach możecie tą nieruchomość zatrzymać. Jeżeli na przykład jesteście Państwo wspólnikami do tej nieruchomości w jakiejś tam części, a więc nie w jednej, drugiej, nie w całości, tylko na przykład w jakiejś tam szesnastej części. Wtedy syndyk proponuje pozostałej części współwłaścicieli nieruchomości, aby ktoś z członków rodziny, współwłaścicieli również tej nieruchomości, na przykład wykupił za jakieś pieniądze tą część nieruchomości. Wtedy tak, wtedy możecie Państwo tutaj, że ta nieruchomość zostaje w rodzinie. Natomiast w sytuacji, kiedy jesteś jedynym właścicielem tej nieruchomości, czy jesteś współwłaścicielem ze współmałżonkiem, to musisz wiedzieć, że współmałżonek, jeżeli jesteście we wspólności małżeńskiej, współmałżonek odpowiada całym swoim majątkiem w upadłości drugiego współmałżonka. Dlatego tutaj wiele różnych firm po konsultacjach z Państwem, kiedy rozmawiamy na temat właśnie sprzedaży, ewentualnej sprzedaży syndyka nieruchomości do masy upadłości, to Państwo gdzieś tam zasięgnęliście jakiejś wiedzy, gdzie ktoś obiecał Wam, że zachowacie tą nieruchomość. Niestety to się zdarza naprawdę w przypadkach może jeden na No nawet nie chcę tutaj mówić, jaki to jest procent i nie wiem, jaka musiałaby być ta sytuacja, aby sąd wyłączył nieruchomość z masy upadłości. Miałam przypadek osoby, która gdzieś tam złożyła sobie sama wniosek i tutaj nawet osoba niepełnosprawna, czyli współmałżonek tej osoby, był w znacznym stopniu osobą niepełnosprawną, leżącą, wymagającą całodobowej opieki i tutaj też sąd tej pani nie wyraził zgody na wyłączenie nieruchomości, została ona sprzedana. Także drodzy Państwo, jeżeli chodzi o sam tok prowadzenia upadłości, to muszę to powiedzieć, najlepiej na upadłości wychodzą osoby, które nie mają żadnego majątku. Jeżeli mamy majątek, musimy się z tym liczyć, że sąd sprzeda naszą nieruchomość. Tak samo jest z samochodem, który posiadamy. Jeżeli dojeżdżamy tym samochodem do pracy, mieszkamy daleko, albo wychowujemy dziecko niepełnosprawne, czy sami jesteśmy niepełnosprawni i ten samochód jest nam niezbędny, wtedy możemy liczyć na to, że sąd wyłączy tą ruchomość z masy upadłości. Natomiast jeżeli pracujemy niedaleko od miejsca zamieszkania, a mamy samochód po to, żeby jeździć nim na zakupy, czy zawieźć dzieci do przedszkola, czy do szkoły, to nie zawsze sąd wyłączy nam ten samochód. I o tym też pamiętajmy. Składając wniosek o ogłoszenie upadłości, musimy być świadomi konsekwencji, jakie czekają nas w toku prowadzenia upadłości. Także też tutaj nie dajcie się Państwo omamić jakimś tam osobom, które nie będą Was reprezentowały, pomagały Wam tutaj w prowadzeniu tej upadłości, a zostawią Państwa w połowie drogi, a więc zaraz po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej i później będzie no radź sobie sam. Także jest to proces, drodzy Państwo. Musicie skrupulatnie przygotować się i przede wszystkim wiedza, którą musicie wiedzieć, co, jak wygląda ten tok cały prowadzenia upadłości. Każda z Was, każda osoba, która chce starać się o ogłoszenie upadłości, ma inną sytuację życiową, sytuację materialną. Inaczej wygląda, inaczej doszło do tego stanu zadłużenia. Każdy ma jakieś, pro-, jakieś inne swoje problemy. Jedni mają zdrowotne, jedni mają inne życiowe. Są matki, które samotnie wychowują dzieci, są ojcowie, którzy samotnie wychowują dzieci. Są tutaj małżeństwa, które no po prostu w jakiś tam sposób popadły w ten stan niewypłacalności wspólnie, jeden drugiemu żyrując kredyt. A więc, drodzy Państwo, tych sytuacji jest bardzo wiele i trzeba tutaj najpierw skrupulatnie sprecyzować, jak będzie wyglądała taka upadłość, na co możemy liczyć i jak mniej więcej może wyglądać plan spłat, który jest jak najbardziej tutaj przyznawany na podstawie Państwa możliwości dochodowych, a więc ile możecie zarobić. Sąd tutaj weryfikuje i tak jak już we wcześniejszych materiałach mówiłam, coraz większy nacisk sąd kładzie właśnie na, na tutaj spłatę planu spłat, a więc te plany spłaty są coraz wyższe, ponieważ też my zarabiamy coraz więcej. Dlatego, drodzy Państwo, no musicie Państwo mieć na uwadze to, że upadłość naprawdę się opłaca, natomiast musimy znać jego konsekwencje, żeby później nie rozczarować się i powiedzieć: ojej, nie poradziłem sobie, nie poradzę sobie w dalszym toku prowadzenia tej upadłości, ponieważ jak już Państwo wiecie, cała nasza upadłość prowadzona jest w systemie Krajowy Rejestr Zadłużonych, a więc skrótowo K R Z. Dlatego tam też trzeba dopilnować wszystkich e, pism, które do nas trafiają, które odbieramy. Ten system wymaga od nas precyzyjności, przede wszystkim sprawdzenia, co kto do nas pisze, czego od nas wymagają. Przecież syndyk do nas wysyła różne informacje, musimy odpisać na te informacje. Czy sąd do nas pisze, musimy odnieść się na przykład do planu spłat, czy wyjaśnić pewne kwestie. Różne są Państwa problemy i sytuacje, które należy wyjaśnić. Dlatego tak ważne jest, aby mądrze podejść do tej upadłości, no i przede wszystkim we wniosku opisać szczerą prawdę. Jeżeli zataimy coś, to tak czy inaczej wyjdzie to na jaw, natomiast Państwo możecie się spodziewać, że jeżeli syndyk dojdzie do jakiegoś kłamstwa, które próbowaliście zataić, jest w stanie Państwu zamknąć upadłość, a więc no niestety naprawdę czyha na nas wiele różnych niespodzianek, chociaż nie chcę Państwa tutaj absolutnie zastraszać, ponieważ osoby, dla których pracuję, czyli prowadzę im te upadłości konsumenckie, zawsze wiedzą, że muszą mi powiedzieć całą prawdę. Bez prawdy nie zaczynam przygotowywania wniosku. Jeżeli ktoś coś przede mną zatai, no to niestety później mogłyby być wyciągnięte z tego konsekwencje. Dlatego jeżeli zawiniłeś, popełniłeś jakieś radykalne błędy podczas za, za rozporządzania swoim majątkiem, czy sprzedałeś, czy coś ukryłeś, czy y, zrobiłeś jakąś darowiznę w czasie, kiedy y, już nie mogłeś tego zrobić, bo przygotowywałeś się do upadłości i na przykład będzie skarga pauliańska, czy y, syndyk uzna za bezskuteczne na przykład sprzedaż samochodu, z którym uciekłeś gdzieś tam, to musisz się liczyć z konsekwencjami i powinieneś to wiedzieć, jeżeli zawierasz jakąkolwiek umowę z osobą, która ma Cię poprowadzić, musisz znać konsekwencje. Ta osoba ma Ci wyjaśnić, jak będzie wyglądała Twoja upadłość i przede wszystkim zająć się tym naprawdę w miarę profesjonalnie, żebyś też poczuł satysfakcję na koniec, kiedy ta upadłość już się kończy, kiedy oczekujesz na propozycję planu spłat, no i na postanowienie końcowe, czyli postanowienie sądu. Życzę Ci powodzenia, rozwagi, mądrości życiowej i trzymam za Ciebie kciuki, bo warto, pomimo tych wszystkich spraw, problemów, które czyhają, które czekają na Ciebie w toku prowadzenia upadłości, warto się oddłużyć, jeżeli jesteś osobą niewypłacalną.